Witam, nazywam się Michał Piotrkowicz i profesjonalnie zajmuję się bronią białą. Dzisiaj mamy tutaj w studio takiego specjalnego gościa. To jest miecz nodachi, inaczej nazywany odachi. Te miecze służyły do walki z kawalerią, a dokładnie do przecinania koni. Rzadko tymi mieczami wykonywano cięcia od dołu, ponieważ jeśli pieszo używaliśmy tego miecza, to po prostu byśmy ryli w podłożu końcem miecza. Częściej cięto z góry albo z boku. No, służyły do płatania koni. Tutaj można sobie zobaczyć jakby różnicę w rozmiarze. Ten miecz jest prawie mojego wzrostu, więc to jest wyjątkowo długie odachi. Termin odachi, nodachi znaczy dokładnie to samo, to znaczy długi miecz. Te miecze, podobnie jak nagamaki, czyli taki rodzaj ostrza raczej standardowej długości katany z rękojeścią tej samej długości. Obydwie te bronie były używane przeciwko konnicy. I teraz powiem, bo prawdopodobnie z tego miecza powstało potem właśnie nagamaki. Wyewoluowało, można by nawet powiedzieć. Te miecze były dość nieporęczne, ale niekoniecznie były trzymane tutaj za rękojeść. To znaczy, no, przeważnie tak, ale w przypadku bardzo długiego ostrza, też pamiętajcie, że samuraj miał rękawice, których nie dało się przeciąć mieczem. I czasem robiono w ten sposób. I z czasem zauważono, że tak można bardzo dobrze manewrować mieczem, ciąć, a w razie czego puścić tutaj ostrze, złapać w klasycznym chwycie i wykorzystać przewagę zasięgu. Natomiast z bliska tu zdecydowanie łatwiej było się zasłonić, dźgnąć albo ciąć. W literaturze anglojęzycznej ten termin trzymania za ostrze nazywa się half swording, czyli jakby fechtowanie połową ostrza, bo trzymano mniej więcej w połowie taki miecz. I W Japonii zarówno na rycinach, jak i w niektórych szkołach, nawet na pokazach pokazuje się takie rzeczy i są znacznie bardziej efektywne, szczerze mówiąc, niż machanie tym normalnie, stąd klasycznie jak mieczem. Stąd pewnie ktoś w końcu wpadł na pomysł, a może by przesunąć tsubę tutaj i zrobić z tego taki rodzaj ni to broni drzewcowej, ni to miecza, czyli nagamaki. Że to jest najdłuższy miecz, jaki mam w tej chwili w swojej ofercie. Miecz ma tutaj oplot typu katate hiramaki, czyli z taką przerwą. Motywy smoka dominują. Pełna, żelazna, wielka tsuba z motywem smoka i w kształcie mokko oraz proste tutaj okucia z hartowanej stali. Miecz całkiem nieźle sprawdza się w testach cięć, aczkolwiek lepiej się nim fechtuje właśnie w tej manierze half swordingu. Pozwolę sobie go odłożyć. W razie niebywałej długości jest to okaz. I drugi miecz też jest absolutnie wyjątkowy. Jest to Aka Katana, również moja produkcja. Tym razem tsuba ażurowa typu Tsukashi z scenką rodzajową z udziałem samurajów. Fuchikashira z motywem militariów, podobnie jak Menuki. Wszystko miedziowane. Fajna bardzo tutaj karbowana saja, półmatowa, podobnie jak tamtego miecza akurat. To tutaj pomaga nam łapać dobrą kontrolę nad wyciąganiem i chowaniem miecza, takie karbowanie. Mamy też bordowe sageo i podbarwioną na czerwono raję. No i właśnie. Miecz nazwany jest Aka Katana, czyli czerwona katana po prostu. I ostrze jest zabarwione chemicznie po jednej ze stron hamonu na czerwono. Nie jest to trwałe zabarwienie. Ja go przetrę, ale myślę, że i tak bardzo dobrze to widać. A ostrze jest wykute z dwóch rodzajów stali. Mam analogiczny miecz który nie ma tego czerwonego zabarwienia. W każdym razie dzisiaj chciałem pokazać dwa zupełnie wyjątkowe miecze. Tego typu zabarwienia nie są rzecz jasna taką zupełnie tradycyjną formą, aczkolwiek współcześnie kuje się takie miecze i daje to taki walor bardziej artystyczny, indywidualny ostrzu. Tutaj oczywiście też bardzo mocno jest widoczny hamon. Akurat hamon typu Gonome, czyli falisty. Miecz jest świetny do tameshigiri. Ten miecz to jest kuty z dwóch gatunków stali, hartowany selektywnie miecz najwyższej klasy. Jeśli chodzi o współcześnie kute ostrza, to to jest naprawdę klasa. Tym bardziej, że mimo, że to jest produkcja chińska ostrza, to jest to z jednej z tych kuźni, które pracują pod superwizją japońskich katanakanci. Bardzo fajna rzecz. Tnie normalnie, wygląda zdecydowanie inaczej niż wszystkie inne ostrza.